Cześć, witam Was serdecznie na kanale Board Games TV. W tym odcinku pokażę Wam grę, która właśnie startuje na Kickstarterze. Jest to gra od Tabula Games, gra pod tytułem Sanctuary: The Keepers Era. Gra, w której gracze będą sterowali z jedną z frakcji i będą starali się zniszczyć właśnie tytułowe sanktuaria przeciwnika. Zobaczcie, jak prezentuje się prototyp tej gry na stole, jak wyglądają zasady i za chwilę wrócimy i kilka słów na temat tej gry ode mnie. Zapraszam Was serdecznie na materiał. Witajcie, moi drodzy, przy stole. Jak widzicie, przyszedł czas omówić, o co chodzi w tej grze. Każdy z graczy na początku gry wybiera jedną z sześciu frakcji dostępnej w grze. Każdy z graczy wybiera talię w danym kolorze frakcji i w tej talii znajdzie oto takie karty. Cztery karty sanktuarium, które należy umieścić w ten oto sposób, jedna obok drugiej, tak aby leżały naprzeciwko sanktuarium przeciwnika w odległości czterech kart. Dlaczego? Ponieważ każdy z graczy przed sanktuarium będzie miał dwa rzędy, pole ataku i pole obrony. Na takich sanktuariach mamy informację, jaka jest żywotna ta karta, czyli ile wytrzymałości ma dane sanktuarium. Zaznaczamy to takim oto znacznikiem. W momencie, kiedy sanktuarium będzie otrzymywało obrażenia, będziemy to zaznaczali na tym torze. Natomiast po tej stronie mamy informację o jego tak jakby mocy tego sanktuarium. Te sanktuarium będzie co rundę zyskiwało tutaj takie punkty mocy i w momencie, kiedy zostanie osiągnięte ostatnie pole, te sanktuarium się aktywuje i przynosi nam efekt, który znajduje się na tej karcie i ten efekt będzie trwał do momentu, kiedy te sanktuarium będzie jeszcze przed nami, nie zostanie zniszczone przez przeciwnika. Następnie spośród kart jednostek wybieramy kartę bohatera. Każda talia ma swojego bohatera i jest on unikalny i bardzo mocny w swoich działaniach. Umieszczamy go odkrytego tutaj obok siebie. Pozostałe karty, karty jednostek i rytuałów umieszczamy w talii, bardzo dokładnie tasujemy i będziemy na początku gry dobierali cztery takie karty. Te jednostki wyglądają w ten oto sposób. One zwane są akolitami i one mają takie, wyglądają w ten oto sposób. Mają jakiś rysunek, oczywiście te grafiki są bardzo, bardzo, bardzo ładne, mi się podobają. Każda nacja, każda frakcja jest indywidualna i bardzo fajnie to wszystko jest namalowane.
I tak, jednostki mają informację o koszcie, jaki należy opłacić, żeby taką jednostkę przywołać oraz do jakiej frakcji należy. Oczywiście typ i nazwę. Mamy siłę jednostki, czyli ile obrażeń zadaje dana jednostka oraz i jaką ma żywotność. Na dole karty mamy informację o atrybutach danej karty, o atrybutach zaraz Wam powiem, oraz o efekcie, która ta karta nam daje. Karty rytuałów wyglądają podobnie, natomiast to nie są jednostki i te karty po prostu są zagrywane i odrzucane od razu. I one też mają efekt w momencie, kiedy zostaną zagrane. Karty jednostki umieszczamy na pole bitwy, natomiast karty rytuałów umieszczamy na stos kart odrzuconych. Kiedy jesteśmy już gotowi do gry, możemy przystąpić do rozgrywki. Ale zanim przejdziemy do omówienia, jak wygląda tura gracza, jeszcze chciałbym Wam powiedzieć troszeczkę o tych atrybutach. Każde jednostki posiadają jakieś tam unikalne atrybuty, które dają nam sporo do myślenia i kombinowania, jak tu ją rozmieścić, żeby była efektownie wykorzystana. No i tak, jakie mamy tutaj ikony? Te ikony to są właśnie te atrybuty. Zacznijmy od tej karty. Taki atrybut wskazuje nam, że w momencie położenia tej karty dany efekt na karcie zostaje aktywowany, czyli efekt karty zostaje rozpatrzony w momencie położenia karty na pole bitwy. Jeżeli mamy taką pięść, no to nas to informuje, że taka jednostka jest gotowa do działania, czyli ona może zostać od razu zagrana jako aktywna. O tym, jak zostaną zagrywane jednostki, za chwilę Wam powiem, więc to jest bardzo ważna ikona. Czyli ona może być położona od razu jako aktywną jednostką. Ta natomiast, ten atrybut wskazuje nam, że ta jednostka może być położona tylko i wyłącznie na pole, na obszar ataku. Mamy również taką ikonę. Ta ikona wskazuje nam, pokazuje nam, że ten efekt, który się tu znajduje, będzie działał do momentu, kiedy ta karta będzie leżała na naszym polu bitwy, ewentualnie zostanie spełniony jakiś warunek na tej karcie. Mamy również ikonę takiej czaszki. Ta czaszka informuje nas, że ten efekt karty zostanie odpalony w momencie, kiedy ta jednostka zostanie zniszczona przez naszego przeciwnika. Mamy również ikonkę takiego kosiarza, który informuje nas, że dana jednostka w momencie, kiedy zaatakuje jakąkolwiek jednostką, natychmiast ją niszczy, czyli jest takim żniwiarzem i nieważne ile zada tych obrażeń, tamta jednostka zostanie zlikwidowana. Mamy też taką ikonkę. Ta ikonka wskazuje nam, że dana jednostka jest odporna na rytuały i umiejętności innych jednostek, jeżeli jest ona ich celem.
I w zasadzie to są wszystkie takie atrybuty najważniejsze w grze i warto zapoznać się z tą ikonografią. No i dobrze, jak wygląda przebieg tury gracza? Gracz ma karty na ręku i teraz na początku swojej kolejki dobiera dwa kryształy esencji, dzięki którym będzie mógł uiszczać koszty zagrywania, przywoływania kart. Karty możemy przywoływać, tak jak mówiłem, na swoje pole ataku i obrony. Jednostkę umieszczamy zawsze w pozycji leżącej, czyli w takiej oto pozycji, czyli nieaktywnej na odpowiedniej linii swojego sanktuarium przeciwnika na polu ataku bądź też obrony. Jeżeli, jak mówię, wspomniałem wcześniej, dana jednostka posiada atrybut, który daje jej możliwość bycia umieszczonej już aktywną, to umieszczamy ją w ten oto sposób. Jeżeli jest jakiś efekt, który należy rozpatrzyć, należy to w tej chwili zrobić, jeżeli dana jednostka pozwala nam na taki efekt. Jeżeli zagrywamy rytuał, to wykonujemy dany efekt tego rytuału i kartę odkładamy na stos kart odrzuconych. Jak mówiłem, jednostki możemy umieszczać na obronie również, czyli jednostkę możemy umieścić taką nawet na obronie, czyli będzie broniła naszego sanktuarium. Kiedy gracz już nie jest w stanie zagrywać, przywoływać kart, no to wtedy przechodzi do kolejnej fazy. Oczywiście gracz może zamieniać jednostki, które już leżą na polu bitwy. Na przykład ta jednostka ma lepszą jednostkę, chciałby ją zamienić, po prostu tą usuwa, a w zamian umieszcza nową jednostkę. Teraz gracz przechodzi do zasadniczej fazy, czy do fazy ataku. Gracz zawsze będzie atakował jednostkami aktywnymi, czyli które są w takiej pozycji, jednostki na polu obrony przeciwnika, bądź też bezpośrednio sanktuarium, które jest właśnie w tej linii z jednostką gracza, który atakuje. Czyli w tej chwili, jak widzicie, nie ma tu żadnej jednostki na obronie. Gracz bezpośrednio może zaatakować te sanktuarium. Gracz zawsze zadaje tyle obrażeń sanktuarium, ile jest tutaj siły danej jednostki. Wtedy gracz przeciwnik musi obniżyć to z tym znacznikiem na swoim torze wytrzymałości. Natomiast jeżeli przed przeciwnikiem leży na polu obrony jednostka, to gracz atakuje tą jednostkę. Jeżeli ta jednostka zostanie zniszczona, zostaje umieszczona na stosie z kart odrzuconych. Jeżeli się obroni, to nie.
to taka jednostka zostanie. Aby zniszczyć taką jednostkę, no to gracz musi posiadać równą bądź też większą siłę ataku jak żywotność tej jednostki. Kiedy gracz rozpatrzy już fazę ataku i może tą fazę ataku rozpatrzyć, nie musi od lewej do prawej, może dowolną tutaj linią atakować. Przechodzi do fazy zakończenia tury, czyli gracz będzie odwracał wszystkie swoje nieaktywne jednostki na stronę aktywną, dobiera karty do ręki tak, aby mieć 4. Jeżeli ma odpowiednią umiejętność, może mieć tych kart więcej na ręku. Gracz również sprawdza, czy nie ma jakichś efektów, czy to na kartach, czy sanktuarium na koniec tury i wtedy inicjatywa przechodzi na przeciwnika. Jeżeli gracz ma bohatera, może go również rozmieścić w taki sam sposób w fazie przywołania na odpowiednie pole. I taki bohater też może uczestniczyć w walce. Kiedy taki bohater zostanie zniszczony, on zostanie odwrócony i umieszczony obok gracza. Zakryty. O co chodzi w grze? No chodzi o to, jak mówiłem, żeby zniszczyć 4 sanktuaria przeciwnika. Jeżeli to się nam uda, wtedy gracz, który tego dokonał, wygrywa grę. Ok, jak widzicie, prototyp gry Sanctuary The Keepers Era wygląda nieźle, już na sam początek prototypu. Oczywiście to jest wersja prototypowa, później finalny produkt będzie dużo ładniejszy, dużo lepszy. Dodatkowo, jeżeli będziemy wspierać tę grę, możemy otrzymać fajne pudełko z 6 frakcjami, z matami do gry, więc to naprawdę będzie wyglądało świetnie. Już mówię, na samym poziomie prototypu to wygląda nieźle, te grafiki, ikonografia, to wszystko wygląda naprawdę bardzo dobrze. Nie mam się do czego tu przyczepić. Oczywiście na niektórych kartach nie ma jeszcze grafik, ale no mówię, no to jest prototyp, nie mamy się do czego przyczepiać. Ale grało mi się bardzo, bardzo fajnie w tą grę. Przede wszystkim dlatego, że gra jest bardzo szybka, intuicyjna, bardzo łatwo nauczyć się tych zasad. Osoby, które już miały styczność z podobnymi grami, szybko wejdą w ten świat i szybko zaczną rozgrywkę, ale i nowe osoby też bardzo łatwo zapoznają się z zasadami, bo one są naprawdę bardzo fajnie opisane, te fazy są czytelne, nie wiadomo o co chodzi, ale każda frakcja ma swoje mocne i słabe strony, więc należy troszeczkę pograć w tą grę z tymi frakcjami konkretnymi, upodobać sobie jakąś ulubioną, bo niektóre frakcje są bardziej nastawione na bezpośredni atak, które mają mocną siłę. Z kolei niektóre dają nam większe pole manewru, poruszają się po polu bitwy, przenosząc się z jednego miejsca na drugie miejsce, z obrony na atak, z jednej flanki na drugą. Inne z kolei dodatkowo dają nam możliwość na przykład naprawiania, leczenia innych jednostek. No naprawdę Jest tego sporo, sporo i tych frakcji mamy 6, kart jest masę. Jeżeli nie stwierdzimy, że któraś z talii nie jest odpowiednia dla nas, możemy stworzyć własną talię ze wszystkich możliwych kart, które się znajdują i to jest naprawdę bardzo fajne. Nie musimy kupować, kolekcjonować jakichś bitewniaków, karcianek. Po prostu wszystko mam w jednym pakiecie, możemy sobie grać taliami konkretnymi, ewentualnie mieszać się i robić swoje własne talie. Naprawdę to jest świetny, świetny pomysł. Dodatkowo gra nie pozwala nam za szybko wydawać tych kart jakichś tam mocniejszych, bo te esencje, kryształy esencji wchodzą po dwa na każdą turę dla gracza, więc tutaj gracz może selektywnie wydawać od razu te kryształy, czyli otrzyma kryształy, szybko wyda je, rozstawi jakieś tam jednostki szybko, żeby jakoś tam się pozabezpieczać, ewentualnie przeczeka turę dwie, zbierze tych kryształów sporo i zagra jakieś potężne rytuały, zagra jakieś potężne jednostki, które jedną turą mogą sporo namieszać przeciwnikowi. Tak jak mówię, no musimy też balansować tymi jednostkami na tych polach bitwy, czy ją wystawimy na atak, czy ją na obronę. Niektóre są bardziej, mówię, preferowane są bardziej na atak jednostki, niektóre bardziej o obronę, więcej życia mają, ewentualnie jakieś efekty, które pozwalają w momencie, kiedy zniszczenia możemy wykonać kontratak. Te sanktuaria warto szybko rozwijać. Oczywiście na koniec każdej tury one podnoszą swój poziom, ale możemy to przyspieszyć. Uaktywniają się, dają nam dodatkowe jakieś zdolności, które też wpływają na strategię gry. Naprawdę jest tu sporo do roboty. Oczywiście możemy też tutaj się czepiać na losowość, bo no nie wiemy dokładnie, co nam tutaj dojdzie, ale kiedy zapoznamy się już z talią, będziemy wyciągać karty, będziemy wiedzieć mniej więcej, co tam nam zostanie i na co się przygotować, jakie karty mogą dojść, co należy, na co być gotowym, ile tych kryształów esencji mieć i wtedy naprawdę jest fajnie. Naprawdę warto przyjrzeć się tej grze. Kampania właśnie ruszyła, wspierajcie, bo myślę, że Tabula Games naprawdę wydaje niezłe gry warte uwagi. Na dziś to wszystko. Zapraszam Was serdecznie oczywiście na kolejne materiały, na Facebooka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, no i nie zapomnijcie właśnie wcisnąć tego nieszczęśliwego dzwoneczka, żebyście mieli powiadomienia, że właśnie nadeszła kolejna recenzja. Zapraszam Was serdecznie. Cześć!